No to zaczynamy.
Dawaj, Marianie.
No. Układanie ogniska najlepiej zacząć od platformy. Spójrzcie, mamy mokrą, wilgotną ziemię. Mamy też mokre, wilgotne kijki, które możemy wysuszyć właśnie robiąc platformę. Połóżmy sobie na sam spód.
A będzie pan używał takiego ułożenia ogniska, żeby wysuszyć patyki, czy takie, żeby było jak najwięcej ciepła?
Wiesz co, na razie to skupię się na rozpaleniu ognia.
No tak.
Jak rozpalimy ogień, wtedy będziemy mogli pomyśleć o ułożeniu stosu ogniskowego. W tej chwili potrzebujemy rozpalić ogień. To jest nasz priorytet.
Okej.
Mamy akurat dobrze, bo mamy porąbane drewno.
Przez kogo? Przez nas.
Pana wujka. Brawo.
Słuchajcie, dzisiaj już mamy takich sporo gości. Jest Marian. Radar będzie jutro prezentował poszukiwanie wykrywaczem metali.
Nie, nie rozniecenie ognia.
Nie, nie, nie.
A, rozniecenie ognia. Jest Michał Madej, czyli Stowarzyszenie Madejówka. Jest z nami Paweł Janyst. Plecaki. Tak pokrótce mówiąc. No i się powoli, powoli organizujemy, także jutro Was zapraszamy. Prognozy są coraz lepsze, więc jutro mimo wszystko baliśmy się, że pogoda nam po prostu wszystko popsuje, ale już będzie naprawdę jutro całkiem fajnie. My tutaj się zabieramy do rozpalania ognia, bo zbliża się zmierzch, czyli chcemy mieć ciepło, trochę atmosfery, coś się troszkę zagrzać. Także Marian, do dzieła.
Do dzieła.
Ja trom. Dalej będę tutaj rąbał, przygotowywał drewno.
Dobrze. Fajnie jest podłożyć jakieś podwyższenie.
To trzeba zrobić zdjęcie, jak wójt ciężko pracuje.
Nie trzeba. Fajnie zrobić podwyższenie, bo ono pozwoli dotlenić nasze rozpalające się ognisko. No i żeśmy już wcześniej przygotowali. Przygotowaliśmy już trochę wiórków. No i będziemy próbować rozpalić ogień. To nie jest tak, że się zawsze rozpala ognisko. Za pierwszym razem.
A z czego pan zrobił te dziurki?
Jest to zrobiłem ze słonych szczap, które tu znalazłem przy korzeniach. No i będziemy próbować teraz rozpalić. Czy się uda? Zobaczymy.
Sobie tu układamy. Dokładamy tych wszystkiego, co tutaj mamy, czyli tej drobnicy. Mamy też tu przygotowane już wcześniej
Poluś, masz coś do zabrania?
gałązki
Nie.
drobne.
Powiedz mi teraz jedno pytanie. Bo tu wiórów sosnowych użyłeś, tak?
Tak.
Czy one są mokre, to będą się palić? Bo to nie jest dla mnie pytanie, tylko dla tutaj.
Będą się palić, jeżeli są przeżywiczone. Jeżeli mają sobie żywicę, one się będą zawsze paliły. Jeżeli nie są przeżywiczone, a są mokre, jest mało prawdopodobieństwo, że się będą paliły.
Powiedz mi jeszcze jedno.
Tak?
Czy tak zwana kozia broda będzie się palić, jak będzie mokra?
Nie. Z tego, co kiedyś próbowałem, to mi się nie udało.
Ja ci powiem, że w tym momencie rozpaliłem zimą, czyli mokrą. Oczywiście.